Szanowni Państwo, zrozumiałem jedną rzecz. Do plecaka 10-litrowego można się całkiem spokojnie spakować. I ultralight nie jest wtedy, kiedy się sztucznie obniża wagę swojego sprzętu, kupuje się tytany, nie tytany i tak dalej. Po prostu trzeba mieć rzeczy, które są wszechstronne, trzeba mieć rzeczy, które mają wiele zastosowań i które są porządne. I wtedy jak dojdziecie do tego, co jest porządne i zgromadzicie sobie tylko kilka rzeczy, to macie ultralight. W tym plecaku zapakowałem się w sumie na dwudniowy biwak. Nie jest to dużo, nie jest to mało, ale mogę go traktować jako plecak ucieczkowy przecież. I mam w nim wszystko, co wystarczy mi do tego, żeby w jakiś tam sposób, w moim odczuciu komfortowy sobie spędzić noc gdzieś tam. Natomiast mam tych rzeczy na tyle mało, że ważą niespełna 4,5 kg. Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiaj, tak jak obiecałem, takie porównanie dwóch znakomitych produktów. Jeden produkt na pewno wszyscy z Państwa znają. Jest to chyba najmądrzejszy produkt z linii Bushcraft, którą zaprojektowali chłopcy z Survival Tech dla Helikona, czyli Swagman Roll. Drugą jest to poncho CPS marki Carinthia. Chcę Wam dzisiaj trochę poopowiadać o tych dwóch produktach oraz powiedzieć Wam, co ma wspólnego marka Carinthia z marką Fjallraven. Szanowni Państwo, kilka słów o Swagman Rollu marki Helikon-Tex. Więc jest on wykonany w 100% z nylonu i ma ocieplinę Clima Shield Apex. Co to jest ocieplina Clima Shield Apex? To jest ocieplina z włókien ciągłych wyprodukowana w Stanach przez jakąś tam amerykańską firmę.
Ale czym ona się cechuje? Przede wszystkim waga do efektywności jest bardzo dobra w tej ocieplinie. Swagman ma wymiary 200 na 145 cm, a jego waga to 782 gramy. Czy 200 na 142 cm to jest dobry wymiar? Dla mnie jest niestety za mały, ponieważ ja mam 184 cm wzrostu. Natomiast dla osób, które mają powyżej tam 170, 172, 174 będzie to idealna sprawa. I zaraz przejdziemy sobie do Carinthii. Takie macie Państwo porównanie wielkości po spakowaniu jednego i drugiego produktu. Swagman, jak widać, jest mniejszy.
Mniejszy troszeczkę.
Obydwa mają z zewnątrz pętelki. Te pętelki służą do tego, aby zapiąć coś ewentualnie wewnątrz kieszeni, ponieważ one się chowają do własnej kieszeni. Natomiast może ta pętelka też służyć do przytroczenia do plecaka. No i tutaj mamy porównanie, pierwsze porównanie jakościowe. Z czego jest wykonana ta pętla, a z czego jest wykonana ta pętla.
Grubsza w Carinthii.
Znaczy, no nie, no widać tutaj strukturę materiału.
No ale i szersza i mocniejsza wygląda.
Widać strukturę materiału?
Tak.
Więc to mamy pierwsze porównanie, a zaraz przejdziemy do reszty, tylko opowiem Państwu o Carinthii. Szanowni Państwo, to teraz dwa słowa o Carinthii i o tym, co ma wspólnego z firmą Fjallraven. CPS System to poncho Carinthii, które jest wykonane w 100% z poliamidu, a wewnątrz ma 100% poliester, ponieważ ociepliną, która jest wykorzystana, ocieplina, która jest wykorzystana przy tym konkretnym produkcie, wykonała w Austrii firma Goldegg Textil dla właśnie Fjallraven i nazywa się ta ocieplina G-Loft. Jest to patent Fjallraven, tak samo jak G1000, tak samo właśnie G-Loft. Co to jest G-Loft? G-Loft to jest taka ocieplina, która grzeje zarówno jak jest sucha, jak jest mokra, jak jest zmrożona, ale najważniejsze nie jest to, że ona grzeje jak jest zmrożona czy mokra. Najważniejsze jest to, że po użyciu włókna tej ociepliny wracają do swojego pierwotnego kształtu, niezależnie od tego, ile razy to jest prane i jak to jest używane. Na śpiworach wojskowych na przykład są zaznaczone ilości prań. Jeżeli mieliście kiedyś śpiwór wojskowy, na przykład brytyjski czy niemiecki, to tam są ilości prań.
Wymiary tego produktu 156 na 215, czyli jak widać jest to większe niż Swagman, zaraz sobie to rozwiniemy, bo Swagman ma 200 na 140, czyli po zapięciu w kopertę Swagman ma 70, a to ma prawie 80 centymetrów szerokości. Natomiast na długość to jest 215, ale tutaj jest jeszcze taka mała niespodzianka, ponieważ jest dopinany dodatkowy kaptur, jeżeli chcemy to zrobić jako śpiwór. Co do wad, albo nie wad, to Swagman waży tam ponad 700 gramów, to waży 1250 gramów. No i tutaj mamy tej ociepliny, z tego co pisze Helikon Tex, 69 gramów na metr kwadratowy, a tutaj mamy 60 gramów giloftu na metr kwadratowy. Także tyle, jeżeli chodzi o techniczne walory tych dwóch produktów, a zaraz będziemy to mierzyć i sprawdzać, jak to wygląda na Maćku. Szanowni Państwo, Maciek nigdy w życiu nie korzystał ze Swagman Rolla. Pierwszy raz ma go w ręku i postaramy się zaprezentować Państwu obsługę tego produktu, że ona jest naprawdę intuitywna. Nawet osoba, która pierwszy raz wyjmie go z pudełka, jest w stanie praktycznie w każdych warunkach obsłużyć ten sprzęt, no bo nie ukrywajmy, że jest to już jakaś forma sprzętu, ponieważ cała idea Swagman Rolla polegała na tym, że australijscy podobno tacy odpowiednicy kowbojów przy porannym właśnie ognisku i przy porannej kawie musieli mieć coś ciepłego, aby się zagrzać. Jak widać, nie jest to bardzo skomplikowane. Tutaj jest ta kieszeń na piersi, do której jest schowany cały produkt i jest pętelka, o której Państwu mówiłem. Ja tutaj pokażę tę pętelkę jeszcze.
Tu jest no, śpiwór, a czy nie śpiwór, tylko kaptur.
Kaptur jest,
On jest zaciągany czy nie?
no masz tutaj sznureczek, jest zaciągany, jest gumka, shock cord i nie wiem, czy on nie jest regulowany z tyłu, bo nie pamiętam już.
A są, o, są zaciągane. Okej.
Jest regulowany z tyłu, tutaj zobaczcie Państwo, jest regulowany z tyłu, czyli można go ewentualnie zapiąć tutaj na rzep, tak?
On powinien mieć...
Jak wygląda...
A czy jest spinanie tutaj z boku jakoś, żeby te dwie części spiąć?
Już sekundę, jest
Jest, jest.
Bo ja nie miałem go nigdy na sobie.
wszystko.
Są.
Zasuń sobie tą kieszeń.
Tu masz. To spinasz sobie za sobą.
No, okej.
To sobie spinasz za sobą, tak.
A to za mną, okej.
Za sobą. Nie, no nie na zewnątrz, pod spodem.
Pod spodem, dobra.
Tak. Czyli już widzicie Państwo, że tutaj mamy dwie klamry.
Okej. A to z tej strony.
Z tyłu się spina i z przodu się spina, tak?
Okej.
I teraz
Dwie osoby wymagane do obsługi.
Nie, nie, nie dwie, bo ja nie wiedziałem, jak to się robi po prostu.
powiedz, czy masz pełną swobodę ruchu. Podejdź sobie do ogniska na przykład, jakbyś coś chciał zrobić.
Ale czekajcie, czekajcie, ja się obrócę, jak to wygląda, żebyście widzieli. Swoboda ruchu, no nie za...
No dobra, już to naciągnąłem, ręce wyciągnąłem, jest ok.
No tak, tylko że jeżeli wyciągniesz ręce, to ci będzie zimno, tak?
No ale.
Możesz sobie też schować.
Możesz sobie ręce schować.
Dobra, a można ręce sobie, o!
Tak. I wtedy ci jest ciepło, nie?
Schować tak i jest ciepło, ok.
Czyli idea takiego ubrania ocieplonego. Tutaj ważną zaletą jest to, że Swagman Roll jest kompatybilny z pelerynami US Army oraz pelerynami, czyli poncho Helikona, które tam robi na wzór armii amerykańskiej, oraz z ponczem holenderskim.
Dobra.
Ja tego akurat z ponczem holenderskim nigdy nie testowałem, ale podobno tak to jest. Teraz będzie kolejne zastosowanie Swagmana. Kolejnym zastosowaniem Swagmana będzie prowizoryczny śpiwór. Teraz chowamy kaptur. Tutaj kolega chowa kaptur. I użyjemy Swagmana. Pokażemy Państwu na płasko, jak on wygląda, jak to jest koc, nie? Jak jest kocem.
Maćku, przejmij tego Swagmana.
Rozkładamy go
Ale rozkładamy go teraz tak wzdłuż jako koc, ok.
tak, no tak jakbyś miał koc piknikowy, nie? Koc piknikowy,
Odwrotnie. Odwrotnie. To jest
No tak czy tak, dobra, no nieważne, no okej.
można się na nim położyć i tak dalej, i tak dalej. No i z poziomu koca nie jest żadnym problemem zrobić sobie śpiwór, co też zaraz uczynimy. Słuchajcie, teraz spinamy Swagmana, czyli spinamy go w śpiwór. Takim prowizorycznym śpiworem zarówno się okryjecie, jak i w nim się wyśpicie. Oczywiście tutaj ciężko jest podać termikę tego urządzenia. Z tego powodu, że to chyba indywidualnie zależy od człowieka, natomiast tutaj właściciel może powie, w jakich spałeś warunkach.
Okej, mamy śpiworek.
przy minus 3 stopniach było zimno.
Zimno było. Ok, przy minus 3 stopniach było zimno, czyli możemy przyjąć, że do plus 3
No, ja tak komfortowo to myślę, że w 10.
w 10.
Ale tu jest plus tego, że jak chce się w nocy dwójeczkę zrobić, to nie trzeba wychodzić ze śpiwora.
No, także Maciuś
Tutaj proszę bardzo, dwójeczkę albo jedyneczkę, zależy ktoś co chce.
albo jedyneczkę.
Jest otworek i można robić sobie.
I można robić. Słuchajcie, no to teraz popatrzymy na Carinthię. Maciek ją wyciągnie z kieszeni kangurzej, tak zwanej. No i ubierze ją na siebie.
Powiem Ci, ona już w dotyku wygląda na taką bardziej mięsistą. W dotyku wygląda na bardziej mięsistą.
No, chyba tak. Też mi się tak wydaje. Dlatego ją kupiłem. Dobra, schowaj sobie tą kangurzą kieszeń może.
No.
Tu masz kangurzą kieszeń do schowania.
Okej. Tak jest.
Słuchajcie Państwo.
Widać, że czujesz, że jest obszerniejsza na tobie albo szersza, większa.
No szersza, większa.
Dobra, to teraz możemy ją spiąć. I tutaj do spięcia tej Carinthii jest tylko jeden paseczek. Tu masz z jednej strony i tu masz z drugiej strony, tak.
Czyli tylko z przodu. Okej.
Spinamy ją tylko i wyłącznie z przodu.
Okay. Tutaj jakoś to podciąć.
No i dobra, no i teraz powiedz, jakie masz odczucia w porównaniu ze Swagmanem?
Czuć luksus. Jest drożej.
Ja wam powiem, no wiadomo, że to nie jest do tańczenia. To jest do tego, żeby wam było cieplej.
To jest do siedzenia przy ognisku tak naprawdę, albo
To jest, znaczy przy ognisku, to jest ogólnie jak jest zimno, żeby się nakryć czymś, żeby było cieplej.
generalnie swagmani to byli ludzie, którzy wędrowali i
Czekaj, zobaczymy jeszcze. No jest.
tutaj od razu też pokażę, tak jak w Swagmanie mogę.
No a tutaj to się...
Tutaj mamy dodatkową regulację
No.
z tyłu i dodatkową kieszeń z tyłu. Po co ta kieszeń jest?
Na garbę.
Kieszeń jest po to, żeby schować w niej dodatkowy kaptur z moskitierą, który służy do tego, żeby przerobić to na śpiwór. No więc teraz, Maciuś, rozpinaj się i robimy z tego koc.
Dobra.
Też się chowa kaptur. Dokładnie idea taka sama jak w Swagman Rollu. No i teraz odwracamy na drugą stronę. I Maciek, jakbyś mógł,
Dobra, czekaj, jest koc.
porównajmy sobie szycie. No nie wiem, może trafi się jakaś pani krawcowa, która zobaczy. Tutaj mamy takie...
Znaczy nie, ten jest gładki, a ten jest pikowany.
Tak.
Nie pikowany, tylko masz wzdłużny.
Nie. Rozepnij go. Rozepnij go. I położymy Swagmana, żeby pokazać Państwu różnicę wielkości oraz pikowanie tego materiału, tylko też tą stroną lewą. Tu na Carinthii ją połóż,
Dobra, czekaj, odwrotnie położę tak.
żeby było widać, nie? Popatrzcie Państwo, tutaj są takie jakieś szlaczki porobione. Być może to tak ma być, nie? Bo to na pewno tak ma być. Natomiast tutaj jest takie pikowanie jak w kurtkach puchowych. Mniej więcej, nie?
Na zewnątrz jest gładka.
No.
Tak.
No i teraz porównanie wielkości. Jesteśmy w stanie tu jakoś zrobić porównanie wielkości tego.
Czyli na długość wychodzi tyle samo.
No nie wychodzi tyle samo, bo jest jeszcze dopinany kaptur, który zaraz pokażemy.
Ale po rozłożeniu jako koc wychodzi, że jest na długość taka sama, tylko jest troszeczkę węższa.
Ale no tak, po rozłożeniu jako koc. Tak. No węższa jest zdecydowanie, bo węższa jest o 10-18 cm, tak? Dobrze mówię?
No może być węższa.
145, 158,
Ale to miało być 2 metry, a to miało być ile?
2,15 po dopięciu kaptura.
Także tak to wygląda. I teraz porównajmy sobie materiały, które są zastosowane w jednym i w drugim urządzeniu. Więc tutaj mamy... Moment, ja sobie to przybliżę. Tutaj mamy stopery i gumy. Dokładnie, albo prawie dokładnie takie same, nawet chyba takie same jak w Swagman Rollu. I ten sam system. Tutaj dodatkowo są kołki, bo te kołki są do mocowania przy poncho. To, o czym Państwu mówiłem. Jeżeli chodzi o zamki, podejrzewam, że zamki też będą, gdzie on jest spięty? Że zamki będą też chyba z tej samej firmy nawet. Zamki są YKK. Tutaj, tak pisze producent. A tutaj są zamki chyba oznaczone jako Carinthia, ale nie wiem, czy to są YKK, czy nie są YKK. W każdym razie tak to wygląda. I teraz to, co mnie zdeterminowało do zmiany Swagmana na to,
Ale ten jest cieńszy. Cieńszy jest. W środku jest więcej materiałów w tym niż...
zdecydowanie jest cięższe. To są te gumki. U mnie te gumki po dwóch praniach po prostu zaczęły puszczać nitki. No i tutaj mamy te gumki nieco innej jakości. Tak samo jak sprzączki chyba są te same, bo to jest Nexus.
O, masz. Taką samą.
Tu też jest Nexus? Nie, tutaj nie. Nie jest chyba Nexus. A tutaj masz drugą, no, ale tu są dwie.
Ale tu są większe, popatrz się.
Ale tu są dwie.
No tak, ale popatrz się na wielkość.
No, już przybliżę. Mhm. Znaczy, szanowni Państwo, ja tutaj w żaden sposób nie chcę mówić, który produkt jest lepszy, bo możecie mi powiedzieć, że jestem w jakiś sposób tutaj sugestywny i stronniczy, ale porównujemy sobie tutaj dwa różne produkty.
Stronniczy, tak, ale porównujemy po prostu dwa produkty różne. Znaczy te same niby z różnych marek.
Sam szkic produktu, czyli projekt produktu jest doskonały w prostocie, w formie i w wykonaniu. Niemniej jednak wykonanie Carinthii, w mojej opinii przynajmniej, nie wiem jak w twojej, Maćku, jest wyższy.
To tu ma jeszcze takie...
Oczywiście ja wiem o tym, że jeżeli taki pasek puści, taka gumka w zasadzie puści, to możecie powiedzieć tak, można wymienić gumkę. No można wymienić gumkę, no ale to równie dobrze, słuchajcie, możecie kupić dwie folie termoprzepuszczalne i kilka kurtek puchowych na Ciucholandzie i se takiego Swagmana uszyć albo zgrzać i będziecie bohaterem w swoim domu. Jeżeli ktoś płaci za coś kilkaset złotych, no to wymagajmy od tego jakości, nie? W moim przypadku te gumki się rozleciały po dwóch praniach.
Tu jeszcze nie wiem, do czego służą.
Do przypięcia moskitiery.
Aha, tu moskitiera jeszcze dopinana.
Tak. Tak. Także zaraz zamontujemy kaptur i pokażemy Państwu, w jaki sposób robi się z tego. Szanowni Państwo, jeszcze jest jedna funkcja, o której nie powiedzieliśmy przy ubieraniu.
Śpił.
To są właśnie te napy z kapslami. One się spinają, tworząc rękawy. Czyli zdecydowanie
Tu już jest spięte, o.
jest to bardziej wygodne i chyba takie przemyślane ustrojstwo.
Czekaj, nawet jakbym to rozpiął, to to jest szersze, ale tutaj jest...
Czyli tak jak w standardowym poncho po prostu. No poncho też się spina na takie napy. Dokładnie, dokładnie tak.
Czekaj, jakbym to zamiast z przodu zapiął z tyłu,
To będziesz wyglądał, jakbyś był w ciąży.
bo ja jestem w ciąży.
<laughs> Dobra. O, nie da rady.
Nie, nie da rady.
Dobra, to nie kombinujemy już. W każdym razie chcieliśmy pokazać, zaprezentować tutaj ewentualnie te napy, które są i jak to wygląda, nie? Dobrze, no i mamy tutaj kaptur, o którym mówiłem. Kaptur jest tak naprawdę, ja spałem już w tej Carinthii, więc on robi za kaptur i za kołnierz termiczny. Zaraz go przypniemy do śpiwora i Maciek Państwu pokaże, jak to wygląda.
Tylko nie Maciek
W tym momencie będzie wpinał nasz kaptur, żeby pokazać Państwu, w jaki sposób tutaj działają suwaki. No i zaraz wrócimy z zapiętym kapturem. Moskitierę, która jest podpięta pod kołnierz kaptura.
z prawej strony kaptura. Tak.
I ta moskitiera jest zapinana na kaptur, tworząc ochronę przed meszkami, komarami i innymi dziwnymi owadami. Czyli generalnie macie Państwo gotowy śpiwór do pracy tak naprawdę.
Oczywiście generalnie leży nam to na twarzy, bo tu nie ma żadnego wspornika, kabłąka, żeby nam to...
No oczywiście. Natomiast rozpinając moskitierę i kładąc się w tym śpiworze, będziemy mieli kołnierz termiczny, który można zaciągnąć poprzez zaciągnięcie tych ustrojstw. Wtedy tworzy nam się,
Chyba z moskitierą też.
z moskitierą też się tworzy kołnierz?
Wydaje mi się, że
No to spróbujemy z moskitierą.
No to po prostu jest zaciągane.
Tworzy nam się kołnierz termiczny w każdym razie przy szyi. Szanowni Państwo, jeszcze dwa szczegóły, ale na szczegółach opiera się świat. Dwa szczegóły, które są bardzo ważne. Tutaj jeżeli chodzi o kaptur, mamy śpiwór, mamy rzep wewnątrz i na zewnątrz.
Możemy sobie po prostu zrobić wyższy taki kołnierz, tak jak mówiłeś, że jest wyższy kołnierz w tym kapturze.
No, dokładnie.
A tutaj sobie
A tutaj mamy zabezpieczenie przed tym, żeby się nam nie rozpinał zamek. O, dokładnie tak. A teraz jeszcze sprawdzimy jedną rzecz. Odepnij to ustrojstwo i teraz pociągnij mocno, czy ten zamek się rozsunie.
to
Ktoś dostaje szoku na przykład, bo dostaje skurczu, ale nie tak, nie tak, nie tak.
Nie, Maciek, właśnie na zasadzie rozrywania zamka.
Na zasadzie rozrywania zamka.
nie chcę ci zepsuć nowego.
No, to lekko pociąg, jak nie chcesz zepsuć.
To lekko pociąg.
Ja sobie będę psuł sam. O. Ktoś dostaje skurczu w nocy
On schodzi, jak pływa, jakby był naoliwiony.
i jest bardzo płynny zamek. Zaraz przejdziemy do podsumowania. Szanowni Państwo, gwoli podsumowania. Ja, jak wiecie albo nie wiecie, wybrałem Carinthię z kilku powodów. Pierwsza sprawa, która zdeterminowała mnie do wyboru, no to jest firma. Uważam, że na pewno Carinthia dokładniej wykonuje swoje produkty niż firma Helicontex. Druga sprawa to jest produkcja. Helikon mamy w Chinach, Carinthię mamy w Europie. Trzecia sprawa to jest dołączany kaptur. Wydawało mi się to bez sensu do momentu, jak w tym nie zacząłem spać, bo jak się w tym przespałem, to ten kołnierz termiczny dodaje nam dość sporo energii cieplnej wewnątrz. Zwłaszcza że ja śpię w tego typu biwikowerze. No i czwarta rzecz, która przekonała mnie, no to jest oczywiście ocieplina, która jest tak naprawdę projektem i tutaj jakimś unikatową rzeczą marki Fjallraven. No jak wiecie, od blisko 10 lat używam odzieży Fjallraven i jestem bardzo mocno z niej zadowolony. To wszystko na dzisiaj na moim kanale. Mam nadzieję, że to porównanie, bo to nie był żaden test, żebyśmy tutaj się dobrze zrozumieli. Tak samo jak nie mam zamiaru nikogo namawiać do zakupu jednego czy drugiego produktu, ponieważ nie jest to moją intencją, żeby krytykować Helikona i nie jest to moją intencją, żeby stawiać na piedestał Carinthię. Absolutnie. Niemniej jednak powiedziałem Wam moją opinię na ten temat. W Swagmanie spałem kilkanaście razy.
W lecie, latem. W Carinthii nie spałem kilkunastu razy. Swagmana prałem dwukrotnie i wyrzuciłem. Carinthii jeszcze nie prałem, więc nie wiem, czy wyrzucę. Będę mógł się wypowiedzieć, powiedzmy, po sezonie letnim na temat tego produktu, co o nim myślę. Ja starałem się tylko i wyłącznie zaprezentować Państwu te dwa produkty, ponieważ intencja, pomysł i projekt, tak jak powiedziałem, zarówno w przypadku Helikon Tex, czyli chłopaków z Survival Techu, jak i w przypadku Carinthii jest genialna w swojej prostocie, natomiast wykonanie i materiały użyte zdecydowanie są na korzyść Carinthii, chociaż jest cięższa od Helikona. To wszystko na ten moment. Zostańcie w duchu i zapraszam w piękne Beskidy.